Firma Fieldstone, którą reprezentuję, zajmuje się produkcją wysokojakościowych owoców jagodowych. Pasją naszego zespołu, właścicieli firmy jest dostarczanie na rynek do naszych klientów owoców, które jak najlepiej wpływają, mogą poprawić warunki zdrowotne każdego z naszych klientów. Przede wszystkim produkujemy maliny, żurawiny, borówki, jeżyny, ale naszą dumą są żurawiny, które były przedmiotem projektu, w sprawie którego dzisiaj się spotykamy. Tytułem naszego projektu było dostosowanie do warunków klimatyczno-glebowych Polski innowacyjnej technologii produkcji owoców z zamkniętym systemem nawadniania i biofortyfikacji jodem i selenem na przykładzie żurawiny. Brzmi to dosyć skomplikowanie. W krótkich słowach, na czym konsorcjantom zależało? Nasza grupa konsorcyjna bardzo dba o to, aby prowadząc działalność, pozostawić po sobie środowisko czystsze, poprawione. W związku z czym nasz projekt skupiał się na wykorzystaniu gleb bardzo słabych, piątej i czwartej klasy, dla wsparcia rolnictwa, możliwości prowadzenia upraw w tym miejscu. Chcielibyśmy, aby zwłaszcza rolnicy indywidualni, którzy brali udział w projekcie, mogli po zakończeniu projektu dostosować to do własnych upraw i przekazywać tę wiedzę dalej, aby właśnie przede wszystkim prowadzone tradycyjne rolnictwo miało jak najmniejszy wpływ na warunki środowiskowe, na warunki glebowe, na przenikanie środków odżywczych, które dostarczamy roślinom do wody i do gleby. W trakcie naszej pracy, aby uzyskać ten cel, postanowiliśmy zastosować specjalne sorbenty, dodatki do podłoża. Było ich 7. Były to środki, które miały poprawić retencję wodną w podłożu. Były to polimery hydrofilowe, były to innowacyjne polimery dendrymerowe, które mają zdolności do pochłaniania nawozów w swojej strukturze, regulatorów wzrostu, środków ochrony roślin, a nawet mikroorganizmów. Naszym celem było to, aby prowadzona przez nas uprawa jak najmniejszy wpływ miała na środowisko naturalne. Jeśli chodzi o naszą grupę operacyjną, w jej skład wchodziła przede wszystkim spółka Original, to jest nasz lider konsorcjum. Spółka Original była zainteresowana przede wszystkim jako spółka już handlująca owocami, miała na celu poszerzenie swojego rynku zbytu, wejście, dotarcie do grupy, która zajmuje się produkcją owoców jak najwyższej jakości, tak aby zadowolić swoich klientów, właśnie dostarczając zdrowych owoców, takich, które mają jak najlepsze wartości przechowalnicze, ale nie wynikające z zastosowanej chemii, a z zastosowania natury, naturalnych środków. Drugim z naszych konsorcjantów jest spółka Fieldstone, którą mam tutaj zaszczyt reprezentować. Spółka Fieldstone dostarczyła przede wszystkim przestrzeni do zorganizowania tego projektu. To na plantacji znajdującej się w Nowinach prowadzona była uprawa, która pomogła nam wytestować supersorbenty do produkcji żurawiny wielkoowocowej, bo o tym przede wszystkim mówimy. Dalej mamy firmę Bigpol, która jest podmiotem doradczym, oraz dwa uniwersytety, Uniwersytet Rzeszowski i Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że te podmioty weszły w skład grupy operacyjnej, ale co jest dla nas najważniejsze, w skład naszej grupy wchodzą też rolnicy indywidualni, a więc, tak jak powiedziałam na wstępie, zostawiamy coś po sobie. Chcemy, żeby ludzie, którzy zaimplementują nasze wyniki badań, mogli pójść z tym w świat i rozwijać to, co zdobyliśmy tu, nasze doświadczenie w prowadzeniu własnych upraw i przekazywać tę wiedzę pokoleniom, które będą następowały po naszych konsorcjantach. Efekty możemy podzielić na trzy grupy. Przede wszystkim zacznę od tego, z czego jesteśmy najbardziej dumni, czyli spośród analizowanych sorbentów mamy wyselekcjonowane takie, które mają praktyczne zastosowanie w uprawie żurawiny wielkoowocowej. Mówię tutaj przede wszystkim o innowacyjnym hydrożelu z dendrymerem, w drugiej kolejności samego hydrożelu. Sorbenty te najbardziej efektywnie zatrzymywały wodę, składniki pokarmowe w podłożu, co sprawia, że nasza uprawa jest stabilna, nie ma negatywnego wpływu na środowisko przyrodnicze. Sorbenty te kumulują wodę i składniki pokarmowe w formach łatwo dostępnych dla roślin, wykazują się dużą stabilnością w warunkach bardzo przepuszczalnego podłoża, jakim jest piasek, na którym uprawiane są żurawiny. W związku z czym uważamy, że ta część naszego projektu odniosła duży sukces. Drugim obszarem, w którym sukces nie jest dla nas już tak spektakularny, aczkolwiek jesteśmy bardzo zadowoleni, że to badanie miało miejsce, to wynik z badania pozostałych sorbentów, szczególnie biowęgla i torfu węgla. Na podstawie przeprowadzonych badań uważamy, że nie mają one aż tak dobrych wyników jak wspomniany wcześniej hydrożel i hydrożel z dendromerem. Mają one mniejszą stabilność, podawane odżywki żurawinom miały tendencję do przenikania do podłoża. Jak już wspomniałam na początku, to nie jest naszym celem, żeby prowadzić tego typu uprawę, więc to jest Ten kierunek, którego nie będziemy kontynuować. Trzeci obszar, który badaliśmy, to biofortyfikacja żurawiny jodem i selenem. Jod i selen występują w sposób naturalny w żurawinach na poziomie zadowalającym. Natomiast nasza spółka, jak już wspomniałam na początku, jest bardzo zaangażowana w krzewienie zdrowego trybu życia, dostarczania naszym klientom tych produktów, które będą miały realny wpływ na ich zdrowie. Stąd nasz pomysł, jesteśmy pierwsi, wśród tych, którzy badają dostarczenie, biofortyfikację, akurat w tym przypadku żurawin jodem i selenem. Jakkolwiek przeprowadzony w ramach tej operacji eksperyment powiódł się, badania przeprowadzone przez Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu potwierdza to, że zawartość jodu i selenu w owocach wzrosła. Tak, niestety muszę stwierdzić, że ten eksperyment był fitotoksyczny dla roślin i na poziomie takim, w jakim zastosowaliśmy pożywkę podczas tej operacji, nie będziemy go kontynuować. Natomiast jest to droga, którą będziemy szli, chcemy ją rozwijać. Jest to kierunek, którym jesteśmy zainteresowani, tak aby nasza żurawina miała miano superfoods, aby była nie tylko tradycyjnie zdrowym owocem. Wiemy o świetnych walorach żurawiny, jeśli chodzi o wpływ na układ moczowy, układ trawienny, wspomaganie pracy serca. Natomiast chcemy, aby dobre jest wrogiem lepszego, więc taki jest nasz cel. Będziemy prowadzić dalej badania z biofortyfikacją jodem i selenem. Jesteśmy bardzo dumni, że mogliśmy wziąć udział w projekcie, o którym tu dzisiaj rozmawiamy. Jesteśmy bardzo dumni, że mogliśmy wziąć w nim udział właśnie w takim składzie. Niejednokrotnie różne osoby zadają nam pytanie, dlaczego w takim składzie, dlaczego biznes plus nauka, dlaczego rolnicy indywidualni. Odpowiadamy zawsze na to pytanie w ten sposób. W Fieldstone wierzymy, że tylko wspólna droga naukowa plus biznesowa prowadzą do dobrego, szybkiego efektu w postaci rozwoju nauki, dostarczania lepszych produktów żywnościowych, w naszym przypadku na stoły naszych klientów.
Cieszymy się, że do naszego projektu dołączyli rolnicy indywidualni. Cieszymy się, bo to oni później w swoich uprawach, w rolnictwie tak zwanym tradycyjnym, aczkolwiek bardzo już zmodernizowanym, będą mogli zastosować wyniki naszych badań do uprawy swoich roślin, swoich owoców. Cieszymy się, że dzięki temu, przekazując również swoją wiedzę następnym pokoleniom, będą mogli mieć realny, pozytywny wpływ na dbanie o środowisko naturalne w trakcie prowadzenia produkcji rolnej.